Dobra, jesteśmy z Dawidem Ozdobą, który mimo porażki jest zadowolony.
Szczęśliwy.
Tak, szczęśliwy.
Wyszedłem na pięknej, pięknej, topowej organizacji MMA Attack. Dostałem swoją szansę. Czuję się jak piłkarz, dostałem czerwoną kartkę. Fajnie jest. No.
Mówiłeś przed walką, że są trzy gameplany, nie chciałeś wtedy zdradzić, teraz możesz powiedzieć, no wiem.
No, to już mogę powiedzieć. Pierwszy był taki, że cały czas go punktuję lewą, rusza, dostaje prawy, jest knockout. Trochę mu tam krzyczeli, żeby mnie nie atakował i trochę się nie udało. Drugi był plan taki, że też cały czas ten lewy, kąsam go, kąsam, dostaje loła prawego, przysiada i go tam punktuję. Jednak jak go trafiłem prawym, chociaż mam silny, sam widziałeś na treningu medialnym, to poczułem się, jakbym w drewno jakieś, znaczy w drzewo kopał, więc stwierdziłem, że to jest bez sensu. Trzeci był tak, że właśnie jak jest obalenie z jego strony, bo mi zakazali w ogóle próby obalenia, chociaż żałuję, bo już tak kurde mnie korciło, to miała pójść skrętówka albo jakiś taktarow na nogę. Trochę mnie to zdziwiło, bo jak...
Na drzewo.
Ale to wiesz, mięsień jest taki, że myślę, że żeby odklepał, jakby poszła, bałby się o to, że on jest kulturystą i że mogę tą jednak nogę przy skrętówce. No nie ma chyba osoby, która by nie odklepała skrętówki, jak dobrze idzie. No i trochę się zdziwiłem, jak przewróciliśmy się i poczułem, że Robert mi idzie do skrętówki. Zgłupiałem. No, ale wiesz, uciekłem mu. Nie, muszę tą walkę przeanalizować. Nie?
Chciał zjeść nogę, jak to mówią.
Jestem dumny, bo pierwsza runda była dla mnie, druga tam chyba dla jego obalenia, no trzeci był taki plan, żeby uciekać, uciekać, uciekać. No trochę mnie to wkurzyło, bo dostałem palucha w oko i to strasznie tak kurde miałem. Później gdzieś tu mnie troszeczkę się czułem, jakby kobieta mnie drapała i w ogóle te palce, nawet mu tam sędzia krzyczał. No i myślałem, że w ostatnich tych 2 minutach go docisnę i będzie ten... Jakbym wiedział, że dostanę czerwoną kartkę, to bym poszedł na ostrą wymianę. Dupa, albo on, albo ja.
Mhm.
No a tak się czuję niedosyt, bo nie było ani odklepania, ani tego, czerwona kartka.
Mhm. A nie zachęcało cię to bardziej, bo był ten moment, kiedy kibice gwizdali, a kiedy nagle było...
Ja ich w ogóle nie słucham.
Ja wiem, ale jakby, bo to już ja wiem, że już po...
Ale był taki jeden moment, co słyszałem, jak go trafiłem i poszła ta krew, było Dawid, to dostałem takiego powera, ale ja cały czas mówiłem, słuchajcie, ja mam palca wokół do tego, do swoich trenerów, mówię, palucha mi wsadził, mi obraz tak zjechał.
No właśnie. No i czemu więcej właśnie?
Dostał blombę, się przewrócił, ja go nie dojechałem, bo w pewnym momencie mi obraz, wiesz.
Mhm.
Ja mówię, kurde, coś jest nie halo, nie chciałem popełnić błędu.
Mhm. To był ten moment, jak on leżał właśnie, bo ja się dziwiłem, że w ogóle nie zacząłeś go uderzać, jakiś takiego ground and pound, w ogóle to było tak, jakbyś nie wiedział, co to jest.
No, tak, widziałeś? Nie, no właśnie o to chodzi. Zauważyłeś, że ja stanąłem, bo ja nie widziałem i było takie zahamowanie, nie? I powiem ci, sam się zdziwiłem i trenerzy do mnie, co jest zgrane? Ja mówię, ty no stary, jak masz pół palca wokół, to co robisz, nie?
Za mało krwawego sportu, tam była kreda w oczy i widzisz, no.
No dobra, wyszło. Trafiony został, mam całą jego krew.
Nie, dobra, nie będę cię denerwował, bo ja wiem, że zdaje się, że porażka to nie jest nic zabawnego.
Nie czuję porażki, no nie czuję porażki. Ja się czuję jak piłkarz, który został ściągnięty z boiska. To nie jest porażka. Porażka to by było, jakbym odklepał, albo bym mi krzywdę zrobił, albo bym padł KO, to jest dla mnie porażka.
A czerwone kartki, piłka nożna, nie, ja się w to nie bawię.
Wiem, że uwielbiasz kobiety, kochasz kobiety i na pewno...
Kocham. Idę na melanż, miesiąc melanżu.
Tak. No właśnie, bo przed walką chyba tam musiałeś sobie jakby ten tryb życia po prostu twój, do którego przywykłeś, musiałeś...
Nie mogę się doczekać.
Tak.
2 miesiące treningów i nie było seksu.
Tylko treningów. O Boże.
To jest masakra.
Ja się trochę przesunę, bo <laughs> wyczuwam energię.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, nic z tych rzeczy, to nie, nie.
Do facetów nigdy mnie nie ciągnęło.
Albo nie, wezmę tej energii trochę.
Kobiety są... Kurde, słuchajcie, moja ekipa Bad Boysów przyjechała. Będzie mocny, mocny skład do melanżowania i piękne kobiety. I będzie zajebiście.
Dobrze, no w takim razie życzę ci, wiesz, teraz, żebyś sobie odpoczął i żebyś się cieszył życiem.
Słuchajcie, to jest MMA. Jedni wygrywają, drudzy przegrywają, a czerwone kartki to w piłce nożnej, nie?
A jakiś szacun od zawodników MMA był?
Tutaj jest dla zawodników?
Dla ciebie, znaczy dla ciebie od zawodników.
Słuchajcie, jeżeli widzę w pewnym momencie Jurasa Minę i innych zawodników, którzy tam byli, nie będę mówił nazwiska, ale widzę, jest okej, to się czułem jak młody Bóg się czułem.
Marcin Held chyba mówił.
No słuchaj, to jest człowiek, który walczy w Bellatorze, to jest dla mnie topowy zawodnik i on pokazuje, że jest okej. I jakieś tam kasztany sobie gwiżdżą, to ten, a samo wyjście, ludzie mi piątki przybijają. Kurde, czułem się jak młody Bóg, to było spełnienie moich marzeń i ci, co gwiżdżą, to dupa, wy nigdzie tak nie wyjdziecie. No.
Dobra, dziękuję w takim razie.
Dzięki bardzo.